Witajcie. Kontynuujemy naukę piosenki Dni, których nie znamy Marka Grechuty. Zrobiliśmy już akompaniament do zwrotki, zrobiliśmy już akompaniament do refrenu. Teraz chciałbym Wam pokazać, jak w stosunkowo prosty sposób można zagrać linię melodyczną, wykorzystując te akordy, które już gramy. Wygląda to tak. Zwrotka zaczyna się od słów pewien znany ktoś, czyli gramy akord a-moll. Na strunie E już mamy linię melodyczną, początek na, na, na. Przykładamy palec czwarty na strunę H, H na trzeci próg i mamy ta, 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 ta i C-dur. Powtórzmy ten fragment. Ta, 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 ta. Zmieniamy na G-dur. Chwytamy tą wersję G-duru, kiedy trzeci palec przyciska na strunie H na trzecim progu, ponieważ tu jest dalsza część linii melodycznej. Czyli graliśmy D, E, G, D i znowu wracamy do C-duru i gramy pustą strunę E. Powtórzę. Ta, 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 ta. Przechodzimy do d-molu. Gramy dźwięk F pod pierwszym palcem. I aha, tutaj sobie zrobiliśmy takie zejście. F, E, D nie. I A-dur z dźwiękiem E najwyższym. C-dur znowu E. D, C, D. Mówię oczywiście o melodii, którą tu gramy. Jeszcze raz powtórzę. No i bardzo ładnie to wygląda. Gdybyśmy chcieli to nieco rozszerzyć, jeżeli chodzi o arpeggio, czy też o sposób, w jaki będziemy grali prawą ręką, to wyglądałoby to tak. Jeszcze raz. Jak widzicie, można zagrać przebieranką, można z szarpaniem. Wszystko zależy od tego, komu która technika jest bliższa, albo lepiej mu wychodzi, sam czuje, że mu to po prostu się bardziej podoba na przykład. Można to grać na kilka sposobów. Spróbujcie od tego, że chwytacie akord i zapamiętujecie linię melodyczną, a potem z akompaniamentem, czyli z tym wypełnianiem tych przestrzeni pomiędzy linią melodyczną, zrobicie to, co uznacie za dla siebie najfajniejsze. Potem przechodzimy do refrenu, gdzie melodia jest zbudowana w ten sposób.
Melodię gramy tak. Ważne, czyli dźwięk F, potem G2, czyli dźwięk A tutaj. A, G, A, T, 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 E, przepraszam, H, C, D, C, D, E, G, A, G, A, H i pusta E, E, F, G, T, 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 D, D. Pamiętacie, kiedyś było takie ćwiczenie w C-durze, gdzie graliśmy G, A, H, C, D, E, F, G. Fantastycznie się po prostu sprawdza ta umiejętność, która wtedy była wyćwiczona w tym, żeby teraz móc ją zastosować konkretnie w tym refrenie piosenki Dni, których nie znamy. Tutaj wkładanie akordów jest i łączenie z linią melodyczną było dla mnie troszeczkę skomplikowane, więc zastosowałem metodę grania tylko dźwięków basowych. Spójrzcie. Czyli grałem prymy akordów D, F, E, A, F, G, C. Ta, ta, pa, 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 da, pa, a, ta, pa, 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 da, pa, pa. Trzeba trochę się przy tym pogimnastykować i mnie to zajmowało sporo czasu. Możecie to robić lub nie, natomiast pokazuję Wam, że istnieje taka możliwość. Może są między naszymi uczniami bardzo utalentowani uczniowie, którzy sobie z czymś takim poradzą. Tak więc przypominam, tak wyglądała linia melodyczna do refrenu. I jeszcze nam została część C, która też jest stosunkowo łatwa do zagrania, właśnie wykorzystując te klasyczne sposoby przebierania. Znać ludzi. Akordy, które zagramy, to A-moll, jak rozpoznać ludzi, E-moll, C-dur, już nie znamy, G-dur, znowu powtórka A-moll, E-moll, C-dur i G-dur, D-moll, A-dur, F, C-dur, A-moll, E-moll, C i G. No i potem tum, tum, tu, tu, tu i znowu ważne są tylko te dni i tak dalej. Przypominam, akordy to A-moll, E-moll, C-dur, G-dur, A-moll, E-moll, C-dur, C i G, D-moll, A-dur, F uproszczone i C-dur, A-moll, E-moll, T, D, D, T i G. Jeżeli chodzi o to, jak zagrać tą linię melodyczną, którą Marek Grechuta tam śpiewa, to jak rozpoznać, czyli gramy od dźwięku A, czyli G2, uderzamy ten dźwięk dwa razy, jak rozpoznać, czyli pusta E i H3, jak rozpoznać ludzi. I wtedy, gdy chwytamy akord E-moll, gramy pustą E i pustą H, czyli nic skomplikowanego. Jak rozpoznać ludzi, C-dur, C, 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 czyli H1, T, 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 T i pusta struna H, z tym, że bas już zmienia nam się i jest akord G-dur. T, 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 D, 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 G-dur. Powtarzamy tą figurę. Da, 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 da. D, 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 T, T, D, T, bo tam chyba coś takiego było. D-moll. I najwyższy dźwięk, czyli F. Na, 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 na i A-dur. Z tym, że pierwszym palcem, gdy chcemy wykonać melodię, jeszcze przyciskamy na strunie E1. Można zrobić coś takiego? T, D, T, F, F, F-dur i tutaj jest dźwięk A, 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 H, C, C. Jeszcze raz. T, D, T, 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 D, D, T, T, T. A-moll, E-moll, T, D, D, T, T, T. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Tak ta piosenka się kończy. Więc widzicie, mamy do zapamiętania zwrotkę, refren i część C. Możemy grać te wiolonczelowe, basowe podejścia. Można spróbować wsadzać w to linię melodyczną. Jest to bardzo ładna piosenka, na pewno gdy ją sobie opracujecie, no to przyda się to Wam i będzie się wszystkim podobało. Mnie się podoba bardzo. Pozdrawiam i zapraszam na następne lekcje. Super Guitar TV. Piszcie komentarze, lajkujcie. No i widzimy się za jakiś czas. Pozdrawiam.